Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku naszej serii Pogadajmy z Klerykiem. Ostatnio widzieliśmy się w seminarium w Tarnowie, za to dzisiaj gościmy u redemptorystów w Tuchowie. W pierwszym odcinku mamy tutaj do czynienia z bratem Bartkiem, który jest klerykiem. Powiedz parę słów o sobie.
No więc tak, jestem brat Bartłomiej Laskowski, jestem teraz na drugim roku filozofii w Tuchowie. Pochodzę z okolic Bobowej. Interesuję się sportem, lubię dobrą muzykę, lubię też trochę pomontować filmów. Lubię też wszelaką technologię, też różne takie atrakcje, plus tam delikatna gra na gitarze.
Delikatne, nie jakieś mocne brzmienia, tylko...
Nie, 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 nie.
<laughs> Dobrze. Dzisiaj właśnie trochę chcemy powiedzieć o słuchaniu. Mówię, że interesujesz się muzyką i też trochę montaż to się wiąże z mediami. Myślę, że nie jest niczym odkrywczym powiedzenie, że dochodzi nas współcześnie bardzo dużo bodźców, nie? Dużo rzeczy słyszymy, czy to są media, czy to są ludzie, których mamy wokół siebie, to wszystko, co słyszymy w kościele, też muzyka, kultura. Na wszelkie sposoby wiele bodźców do nas dochodzi, wiele rzeczy słyszymy. A dzisiaj chcemy powiedzieć trochę o tym, o słuchaniu, tak? I teraz to jest coś innego oczywiście niż słyszenie.
Zdecydowanie.
I teraz chciałbym zapytać właśnie Ciebie, jakie jest Twoje doświadczenie tego właśnie nie tyle co słyszysz, ale czego słuchasz? W jaki sposób wybierasz to, co w jakiś sposób do Ciebie dociera?
To fakt, w dzisiejszym świecie bardzo dużo dociera do nas informacji, bodźców z każdej strony, bo to telefon, jest radio, jest muzyka, jest telewizja, cały czas coś gra, coś mówi, jest mnóstwo ludzi wokół nas, cały czas jakieś słowo się przez nas przewija. Ale właśnie ważne jest to, żebyśmy dobierali odpowiednie te słowa, żeby to do nas docierało. Myślę, że ważny jest przekaz, żeby się skupiać właśnie na tym, <clears throat> że nie tyle, że jest fajna na przykład muzyka i jest fajny beat, czy wpada w ucho, nie? Ale też starać się skupiać na tym, co niesie ta muzyka, nie? Żeby też poznać treść tego, co ten autor też chciał nam przekazać. Dla mnie bardzo ważne jest, żeby słuchać czegoś, co jest dla mnie ważne, <clears throat> żeby też iść w tą stronę i Szukać treści, które pozwolą mi się rozwijać, w których też będę mógł na przykład nieraz odczuć, nie wiem, różne emocje, które we mnie się odgrywają, ale właśnie, żeby ta muzyka mi towarzyszyła w taki dobry sposób, nie? Żeby ta rozmowa z drugim człowiekiem też skupiała się na tym, żeby rozwijać też to wszystko, co się dzieje, nie współodczuwać, być przy kimś i nie tylko słyszeć, ale właśnie słuchać, jak mówiłeś, nie?
A w kontekście muzyki jakbyś miał powiedzieć trochę o takich konkretach, czyli czego właśnie słuchasz, jaka muzyka jakby z tobą w jakiś sposób koresponduje?
A wiesz co, ja bardzo szeroko słucham muzyki, zależy od okresu, jaki mnie najdzie. Wiadomo, nie jest to tylko muzyka religijna, ale lubię rap z dobrym przesłaniem. Niekoniecznie muszą to być katolicy, ale którzy niosą takie mądre i dobre przesłania życiowe. No, ale lubię też lata 80., 90., bo to też takie hity, które też jeszcze rodzice znają i tak dalej. Fajnie się do tego czy tam tańczy, czy słucha, czy cokolwiek robi.
Bardzo fajna właśnie jest wyjście nawet trochę poza tą muzykę religijną, bo w niej te wartości są, nie? One w jakiś sposób nas prowadzą i to też jest jakby pewien gatunek, który jest ważny, nie? Ale fajnie jest właśnie znajdywać też te wartości, nie? W różnego rodzaju innych utworach. A jak mogę zapytać tak bezpośrednio z rapu, to byłbyś w stanie wymienić kogoś, kto w jakiś sposób może cię prowadził przez jakiś moment życia, czy z którym dobrze ci się właśnie troszkę szło w swoim życiu?
Wiesz co, bardzo lubię Zeusa. To jest dla mnie, bardzo lubię go słuchać i ma bardzo mądre treści, teksty i no, nie jest to łubu dubu, łubu dubu jak w niektórych rapsach, tylko naprawdę konkretne treści niesie w tym wszystkim i to mi się podoba.
No to muszę przyznać, bo to na przykład swoją drogą ja też słucham bardzo szeroko właśnie różnych rodzajów muzyki. Z Zeusem się spotykałem często jakoś tam właśnie tymi najbardziej znanymi utworami, jakieś tam Bądźmy dziećmi, Siewca, to są takie chyba najbardziej znane utwory, ale właśnie ostatnio odkryłem ten jego album, Jest super się nazywa, to tam jest naprawdę masa głębokich treści, w ogóle polecamy, zapraszamy.
Dokładnie, super.
Mimo że właśnie no, nie ma on takiego przekazu stricte religijnego, chociaż czasem też w jakiś sposób do tej duchowości się tak, no właśnie, odwołuje.
Siewca, nie?
Także no na pewno to jest coś wartościowego, nie? Słuchanie ma jakby wiele wymiarów, nie? Na pewno jest kwestia właśnie też tej kultury, jest kwestia też tego, że nie zawsze łatwo jest nam słuchać, nie? Słuchać ludzi, których mamy wokół siebie, słuchać też tych, którzy są naszymi ludzi, z którymi się nie zgadzamy.
W jaki sposób myślisz, możemy pracować nad tym, żeby mieć cały czas otwarte uszy?
No właśnie, nie? To jest problem. Słyszeć, a słuchać. Bo słyszeć słyszymy bardzo dużo informacji, dużo różnych rzeczy, ale co tak naprawdę do nas do głębi dociera, nie? Co jest dla mnie ważne, żeby tak się skupiać na tym, co drugi człowiek mówi, to przede wszystkim to, że też jest dzieckiem Boga i że też Bogu na nim zależy, tak? Więc staram się, żeby traktować tą osobę, z którą rozmawiam, poważnie i z tą osobą starać się jej pomóc, nie? Porozmawiać, też starać się współczuć, bo różne sytuacje przechodzimy i różne rzeczy też słyszymy, ale właśnie żeby być przy ludziach, to właśnie trzeba ich słuchać, trzeba im pozwolić wejść w nas też, żebyśmy mogli usłyszeć ten głos dalej niż w uszach.
Często bywa tak właśnie, że często lubimy mówić, ale trochę gorzej jest z tym słuchaniem, nie? Jezus mówi, kto ma uszy, niechaj słucha. I właśnie chyba do tego słuchania nas na co dzień, można powiedzieć, nawołuje. Właśnie może do takiego dialogu, nie? Do tego, żeby też to wymieniać. Nawet to, o czym było w Ewangelii gdzieś tam w ostatnich dniach, nie? Że w Ewangelii i w czytaniach, że właśnie to słowo, to co mówimy, jest też próbą tego, co z nas wychodzi, nie? A jeżeli to ma być dialog, to też to słowo, które do nas dociera, musi wchodzić w nasze wnętrze. A tak właśnie przechodząc może właśnie z tego wymiaru ludzkiego na wymiar Boży, nie? Słowo Boże, czy też różnego rodzaju inne formy, gdzie my możemy słuchać tego, co właśnie Bóg do nas mówi. No właśnie, jak Ty Go słuchasz? Gdzie Ty Go odnajdujesz?
No właśnie, jeżeli chodzi o słuchanie, to <clears throat> jeżeli chcemy kogoś słuchać, to musimy wyciszyć, nie skupiać się na tym, co się dzieje wokół, tylko skupić się na tej konkretnej osobie, na tym przekazie, który do nas płynie. I tak samo jest z Bogiem, tylko że Bóg mówi do nas w inny sposób, niż mówią inni ludzie, nie? On nie stanie przed nami i nie powie cześć, co słychać, nie? Tylko Bóg najwięcej przychodzi w ciszy. Wtedy, kiedy też możemy usłyszeć siebie, możemy usłyszeć swoje serce, to, co tak naprawdę w nas gra. I wtedy też możemy usłyszeć Boga, ten Jego taki delikatny głos, który się wydobywa. <clears throat> Wiadomo, to też Pan Bóg nie staje i nie mówi też w ciszy do nas głosem. Mówi przez różne sytuacje, mówi przez słowo, mówi w trakcie modlitwy nieraz, przez drugiego człowieka, przez różne wydarzenia. Trzeba właśnie nadstawić ucha w takim znaczeniu, że starać się dostrzegać Jego obecność i Jego działanie w całym życiu, w tym wszystkim, co się dzieje, nie? W całym dniu.
Tu powiedziałeś bardzo fajną rzecz, właśnie, bo często to słuchanie jest słuchaniem czegoś na zewnątrz, nie? Czyli jakby właśnie myślimy o tym wszystkim, co jest poza nami, czyli drugi człowiek, czyli Bóg, który gdzieś tam z zewnątrz do nas mówi, a bardzo ważne jest też właśnie to wsłuchanie się w siebie, nie? Czyli żeby no właśnie te uszy wywinąć na drugą stronę i wsłuchiwać się, też wpatrywać się w to, co jest w sobie. Jakie jest twoje doświadczenie w ogóle takiego spotykania się z sobą samym? Myślę, że tutaj na przykład nowicjat to też jest może taki czas, gdzie w szczególności te uszy są zwrócone do głębi.
No jeżeli chodzi o mnie, to ja jestem człowiekiem, którego zawsze jest wszędzie pełno i lubi dużo mówić, więc czas spotykania się z Bogiem w ciszy, szczególnie w nowicjacie, kiedy to jest taki rok no, stricte poświęcony na spotkanie z Bogiem, gdzie tych jest tak troszkę mniej rzeczy można, ale jest ten akcent właśnie na spotkanie z Bogiem w ciszy, w modlitwie. No nie ukrywam, że na początku cisza i to było dla mnie bardzo trudne. I to też spotkanie się z samym sobą, bo wtedy, jeżeli stajemy przed Bogiem, też stajemy w ciszy, to stajemy tacy, jacy jesteśmy. Wtedy już nie jest tylko ta strona fajna, która się z nas wydobywa wśród ludzi, ale wtedy też dostrzegamy siebie w całości. Czyli razem z tą gorszą stroną, tą, którą nie akceptujemy, która jest dla nas trudna, nie? I to jest w tym wszystkim też bardzo trudne, ale piękne, bo jeżeli wchodzi w to Bóg właśnie i potrafimy Go w tym słuchać i idziemy z Nim, to dzieją się cuda.
To wsłuchiwanie w siebie też można dostrzegać właśnie w kontekście powołania, nie? Czyli właśnie tego patrzenia na swoje pragnienia, jeszcze zanim mamy tę okazję spotkać się ze samym sobą tak mocno i dogłębnie, jak to wygląda w nowicjacie, to też jest ten czas rozeznawania, nie? I teraz ja byś miał polecić, nie? W jaki sposób właśnie słuchać siebie, dostrzegać te swoje pragnienia, też może właśnie rozeznawać tą swoją drogę. Jak to może właśnie u Ciebie wyglądało, czy jak z perspektywy czasu byś teraz na to popatrzył?
No jeżeli chodzi o mnie i o trafienie do redemptorystów, to trafiłem przez przyjaciela na rekolekcje, na które totalnie nie chciałem jechać, no ale on przez swoje gadanie już mnie tak męczył, że po prostu pojechałem. No i jechałem z innym przekonaniem na te rekolekcje, no a Pan Bóg tam wtedy działał dość mocno. Dużo pytań postawił w moim życiu i też dużo oporu we mnie się zrodziło, bo to było czas pójścia do liceum, już plany na przyszłość człowiek sobie tam kreował jakieś, gdzie pójdzie, co będzie studiował, jak rodzinę założy i wszystko, nie? I po tych rekolekcjach, po tym usłyszeniu Boga, bardzo długo się z Nim biłem i kłóciłem.
Bo nie słuchałem go też do końca wtedy. Wtedy głównie ja mówiłem <clears throat> i przez pół roku no, chodziłem taki bardzo wzburzony i też bardzo dużo takiej złości było we mnie. Ale postanowiłem, że pojadę na kolejne rekolekcje i wtedy posłuchałem Boga, bo spędziłem całe rekolekcje praktycznie w kaplicy, siedząc i się modląc. Sam nie wiem, jak to się działo, <clears throat> ale czułem, że to jest moje miejsce na tych rekolekcjach, że tam powinienem siedzieć, w tej ciszy. I wtedy usłyszałem w sobie też odpowiedź samego siebie, że okej, spróbuję, zobaczymy, co z tego będzie, nie? Także dopiero wtedy, kiedy pozwoliłem Jemu tak naprawdę mówić, a przestałem sam gadać, dotarło do mnie.
Czy to przylgnięcie do Boga sprawia, że tym lepiej Go słyszymy i tym lepiej rozumiemy też siebie w jakiś sposób. Dzięki wielkie za to świadectwo, za to podzielenie się, za tę rozmowę. Myślę, że już dużo zostało powiedziane, chociaż można by jeszcze <laughs> gadać tak naprawdę godzinami.
Pewnie. <laughs> Mogę coś jeszcze powiedzieć?
Proszę bardzo.
Jeżeli boisz się ciszy, jeżeli cisza jest dla ciebie niewygodna i boisz się jej, jest dla ciebie trudna, zaryzykuj, bo w tym trudzie, w tym nic jest Bóg. Jeżeli otworzysz się na Niego w tej ciszy, będzie działał cuda. Wtedy Go usłyszysz.
I myślę, że to jest taki akcent, który możemy zakończyć. Jeszcze raz wielkie dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.